No i jesteśmy na tym słynnym targu w Kutaisi. O, wszyscy mnie tu zaczepiają, zobaczcie te same pyszności. E, to jest
I wino koniak.
Czurczella, to jest, słuchajcie, czurczella.
czurczella, czurczella. E, o, zobaczcie, taniej, taniej niż w Biedronce. Widzicie? Nawet tutaj.
Cena хорошая, супер.
Cena хороша, super.
Серьезно. Dwa lari kosztuje.
E, a co to, co to jest?
Kiwi, kiwi,
Czurczella.
Czurczella.
да, чучела есть, ки, здесь ки, ожех, внутри есть ожех.
Czurczella. Orzech? Tak.
Ожех и виноградный сок. Есть малиновый сок, и виноградный сок, киви сок. Есть фрукты, фрукты, здесь фрукты. Здесь лесной орех и ожех, ожех. Здесь хороший и красивый. И новый.
No i, no i najważniejsze, kurczę, no taniej niż w Biedronce, no, no taniej, no.
Новый, новый. Jest super.
<laughs> Widzicie?
Серьезно. Hello, cześć Polska.
Taniej niż w Biedronce. Słuchajcie, nawet w Gruzji tutaj wiedzą, nie? <laughs> Że Biedronka to, to drogo.
Da. Droga, no, dwa lari kosztuje, jaki droga.
Drogo.
Серьезно, хороший. A wszystko jest super цвет, цвет. Хороший. A?
To, to jest to, co wam mówiłam, te orzechy nanizane na nitkę, nie?
Dobra.
Różne.
No, to jest, słuchajcie, czurczella, czyli orzechy nanizane na nitkę. E, oryginalnie, powiedzmy, w moszczu z winogron, ale teraz też pan mówi, ma kiwi, ma malinę, e, ta otoczka taka, e, proszę, kiwi, malina, co jeszcze?
Mhm.
Winogrona i tam, biały winogrona.
Kiwi. A, białe winogrono.
Jest.
I białe wino.
I to jest ich tutejszy przysmak.
Tak, mówią na to gruziński Snickers.
No, много есть, много другие есть. И фрукт, и яблони сок, и все, все есть.
No.
Все, все. Здесь фрукты тоже внутри. Орех, фрукты, орех, фрукты внутри. Есть хороший запах и хороший звук. Всякий хороший.
Wizytówka Gruzji, zobaczcie.
И длинный чусхела.
Także zapraszamy, zapraszamy.
Хороший, супер.
Słuchajcie, ja kupię e, ta, e, winogron.
Орех. А, это малиновый сок, виноград, да. Виноград.
Malinowy ili winogron?
Это виноград.
Winogron, tak.
Это малиновый, это киви. Wszystko można a, różnie. I wino jest koniak.
Koniak?
Da?
Ja nie chcę, ja nie piję.
Da, koniak super. Серьезно. Chcesz?
Nie, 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 za wcześnie.
Wino, wino czorne.
Zobacz, godzina która.
Wow, super.
Nie, nie, po dwunastej.
Adin, adin.
Reklama.
Proszę, częstujcie się i uważajcie, bo jest nitka w środku.
Spróbujemy. Mm. Trzeba uważać na nitkę w środku, bo orzechy są przeplatane. No i spoko.
A spróbuj jeszcze malinowego.
Mm, jest delikatniejszy. No i tu, o, widzicie? Wystaje nitka w środku. Trzeba uważać.
I wino, wino.
Nie.
Tutaj wideo. Cześć, Gruzja.
No muszę, jest, jest ósma rano, słuchajcie.
Spasiba.
O. Dobre.
Конечно.
Bardzo dobre.
Dobra.
O, ale zapach. Dobra, ja się przeprowadzam do Gruzji od ósmej rano, będę wino pił. Idziemy dalej.
Czekajcie.
Różności, najróżniejsze różności. Zobaczcie, tu jest wszystko.
Targ w Kutaisi, słuchajcie, jest tak trochę tematycznie ułożony. Tutaj jest sekcja mięs. Widzicie te kurczaki, tutaj jeszcze potężne kawały mięsa. Kawałek dalej będą sery.
Taki, taka spożywka typowa, nie? No. A tam...
Orzechy, słuchajcie, te orzechy są po prostu bez żadnej gorzkiej nuty w środku.
A właśnie, orzechy. Jaki mają kolor kurczaki, to jest widać, że hodowane naturalnie. Wszystko żółciutkie, piękne, wybiegane. Aż by chciało. I, i tutaj panie na bieżąco czyszczą kurczaki, żeby były gotowe na patelnię, po prostu.
Zobaczcie, jak pani opala kurczaki.
No proszę, no i jak za dawnych starych czasów opala się kurczaki, żeby były gotowe do spożycia.
რა ხმები აქვს, რო ლაპარაკობ, რა ომახია.
Tutaj też jakieś ciekawe słodycze.
To jest hurmia, słuchajcie, owoc hurmi, suszona, suszony owoc hurmi.
Kurnia. Okej.
Nie wiem, czy to kupić, ale tutaj uważam, że mają najlepsze te czurczele. Więc ja tutaj spróbuj to.
Co to jest?
Owoc hurmy.
Owoc hurmy. Suszony owoc hurmy. Zobaczcie, tak wygląda.
Madlowa. To rośnie często przy drodze. Dobrze smakuje.
Powiem ci, takie, taka... No jest to pyszne, nie jest to za słodkie. No, taka przekąska fajna. Zamiast, wiecie, pełnej ilości cukru, można się takim czymś za, zajadać.
Coś między daktylem a morelą.
Między tak a morelą, no to, no, no faktycznie. Ale jest, jest pyszne. A tutaj pani robi czurczelle.
Nie.
Eta czurczella?
Чурчхела. Потом сок.
O, takie naszyjniki, zobaczcie, jakie piękne. I,
Сок виноградный, сок гранатовый. Потом и будет такие.
i później, zobaczcie, i gotowa. O, gotowe koraliki, a później one w efekcie końcowym wyglądają w ten sposób. No i tutaj mamy królestwo przypraw. Wow.
Это копчё.
Gabcio.
Копчё, копчё, сулгун.
Apcior.
Попробуй.
Sulguni.
Это сулгун.
Tak. Sulgun.
Это сулгун копчё.
Wędzony.
Wędzony, wędzony sulguni.
И да попробуй.
Czy chcesz popróbować?
No, kawałeczek może taki, taki tyci tyci.
Ciut, ciut.
I to jest wędzony ser sulguni.
Madloba.
Pachnie niesamowicie.
Cheese, cheese.
Mm. Jest delikatny, wręcz masłowy, bardzo dobry.
Имеретинский, да, да, понятно. Попробуй.
Pani ci jeszcze da do spróbowania sera imeretyńskiego.
Imeretyńskiego.
А, попробуй.
Najlepszy do haczapuri.
Zobaczcie, jaki on jest delikatny. Konsystencją przypomina mozzarellę, ale to mozzarella nie jest. Jest delikatny i z taką lekką słonawą posmakiem, takim lekkim słonawym posmakiem. Bardzo pyszny. Wow. Bardzo dobry. Очень, очень wkusny. A tutaj mamy haczapuri, zobaczcie. Ale niczym nie przypominają takich prawdziwych, oryginalnych. Stoisko z mąką, zobaczcie, kaszę. Tu jest po prostu wszystko. Cały raj dla kucharzy. Wszystko ważone na kilogramy. Mąka kukurydziana, mąka pszenna. To jest chyba mąka ryżowa. No po prostu jest wszystko. Pan niesie grzyby, zobaczcie, ile grzybów. Какой красивые грибы. Как это называется? Какой на... Как называется?
ათი ლარი არც.
A, ja nie знаю. Dobra. Извини. Tu second. I teraz idziemy do piekarni zobaczyć, jak się robi chlebki.
Szotispuri.
Szotispuri. Chodźcie. Pozwolili nam zajrzeć do pieca. Uuu. Żarka.
Да, ну как может быть по-другому в пекарне?
No w piekarni всегда, всегда жарко.
Пец. А, так.
Bardzo gorąco tu jest, słuchajcie, no może z trzydzieści pięć czterdzieści stopni przynajmniej.
We begin to understand, uh, what is your name?
Tomasz.
Thomas, my name is Gia. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Please. And one, two. It's very easy.
I przyklejamy do ścianki. Zobaczcie, jakie proste, prawda?
Да, там есть один секрет.
Very easy. Aha.
Знаете, какой секрет?
Nie.
Никакого секрета нету.
A, <laughs> to jest sekret.
Вот это есть самый секрет.
To jest, to jest sekret. Wiecie, jaki to jest sekret? Że nie ma sekretu. I to się chwali. Zobaczcie, i znowu. I kolejne chlebki pan robi.
Poduszka i do pieca.
Do pieca.
A jak, jak nazywa piec?
По-грузински то не.
Tony.
То не.
Tony.
Yes.
To ne.
Tone.
Не то не, а то не.
A, okej. Tandor. Tindor.
No, this is Muslim country's name of this piec.
Okej.
Uh, Tandir.
Tandyr.
But, uh, but Georgians, uh, we, uh, it's Tone.
Okej, it's the same.
It's, it's uh, the same. Tone Tandir. Uh,
I, I have, I have Tindor. Am I, uh, am I country?
and where are you from Poland?
Yes, I have. I buy.
Uh, I'm not. I was in uh, Poland, in uh, Gdansk. Uh, uh, I lived in Warsaw eight years. No, Warsaw, where excuse me, in Lviv, Lvov, Lviv, Lvov, Lviv.
No. Gdańsk. A, Lwów.
Uh, then I um, Lviv, Gdansk, Gdansk, Warsaw, Warsaw, Tbilisi, Tbilisi, Kutaisi.
Okej.
I I know it's under Baltic Sea. Gdynia. And I have a friend in Gdynia.
I Gdynia. Yes, it's north of Poland.
Andrzej, Andrzej Muszko. His name, yes. He's my friend. He's my really friend.
Okej.
Yeah.
Spasiba.
Zgadza się.
რა მინდა? ო, აბა არ უნდა გადამიღო, გაგიმარჯვე.
O, przerwa też się, też się należy, tak? Pauza.
ბოლომდე. ავეიღე ხმა.
Yes, I can understand.
Pozdrawi polski ludzi.
რას მეუბნება, რაღაცა სხვა ენაზე მეუბნება. პოლონურია? პოლ რუსული არა, ეგ აბა რუსული.
No więc słuchaj, tutaj teraz jest sekcja warzywa. Wszystko świeże, słuchajcie, prosto z ogródka, bakłażany, podstawa kuchni gruzińskiej.
Rzodkiewki, rzodkiewki znamy. Mirabelki, tak? To są te...
Właśnie nie jest to ałycza?
Mi mirabelkę. Nie wiem co. Pan nie chce nam powiedzieć.
A my próbowali, czekaj na zapach. Tkemali. To jest to, słuchajcie, z czego ten sos tkemali, no.
A, to jest na ten sos, na ten sos, tak? A, okej. Kwaśne, co?
O!
O, to nie. O.
Spróbuj, czy takie kwaśne.
O!
Z tego się robi ten słynny sos tkemali. Ponoć dobre.
Sos jest dobry, ale to nie. To jest kwaśne.
Ocień.
To jest kwaśniejsze od cytryny.
Didi Madloba.
Spasiba. Pan nas tutaj chyba chciał wprowadzić w maliny.
Oni nie znają tej nazwy.
Niestety, ale tu krowy mają pierwszeństwo. Musimy chwilę poczekać. Uśmiechnij się. O, o, ty się uśmiechnij. Uśmiechnij się. No, tak, tak. No, ta z dzwoneczkiem. To jakaś ważniejsza. Jak widzicie, w Gruzji świnie sobie chodzą wolno, gdzie chcą. To jest demokracja. A nie tak jak u nas. Zobaczcie, chodzi sobie przy drodze, ma założony taki e, trójkąt na, e, na łbie, żeby nie psuła innym e, płotów, ogrodzeń, żeby nie przedostawała się do ogródków i nie niszczyła trawników. Zobaczcie. To jest świnia wolno chodząca i koryta nie ma.